Pobierz aplikację iPomiar z Google Play lub App Store i zainstaluj ją na swoim telefonie. Przesuń włącznik zasilania w pozycję ON i włącz urządzenie. Dioda D1 zacznie migać, co oznacza tryb AP, Access Point. Następnie połącz się z siecią iPomiar, gdzie X oznacza kolejne cyfry indywidualnego numeru urządzenia. Numer urządzenia oraz kod QR został umieszczony z boku czujnika. Uruchom przeglądarkę, następnie w pasku adresu wpisz 192.168.4.1. Kliknij Konfiguracja Wi-Fi, następnie wybierz sieć posiadającą dostęp do internetu, żeby połączyć urządzenie z serwerem. W przeglądarce otwórz stronę ipomiar.pl i kliknij Logowanie. Następnie kliknij Rejestracja, żeby założyć konto. Wpisz swój adres e-mail oraz ustal hasło. Pamiętaj, aby potwierdzić swój adres e-mail. Zaloguj się do panelu klienta. Możesz to zrobić z poziomu aplikacji lub strony internetowej. Dodaj swoje urządzenie. Wpisz klucz, czyli kod z naklejki i nadaj swoją nazwę, np. magazyn. Masz bezpośredni wgląd do zebranych danych pomiarowych w formie wykresu lub pojedynczych wpisów. W ustawieniach możesz ustalić czas próbkowania, progi alarmowe oraz offsety, czyli korektę pomiarów. Aby zrobić reset urządzenia do ustawień fabrycznych, kliknij kolejno klawisze Reset i Default. Zielona dioda zacznie migać, a urządzenie przejdzie w tryb Access Point.